Wybrałem Orange dla firm, bo 2 i 5 znaczy dla mnie bardzo wiele. Teraz mam 5 bezpłatnych numerów i 2 miesiące abonamentu. Tylko po złotówce.
Zapraszamy do salonów Orange i punktów sprzedaży TP. Funkcjonalny i elegancki BenQ Siemens EL71 ze słuchawkami i pojemną pamięcią. Teraz w Orange dla firm od złoty 22 z VAT.
Zapomnij o innych środkach do prania dywanów. Vanish 3 w 1 szampon do prania dywanów usuwa plamy po kawie, soku, winie i herbacie, a nawet plamy z błota. Sprawimy, że plama będzie jeszcze trudniejsza do usunięcia. Spójrz, aktywna piana głęboko wnika we włókna i dogłębnie je czyści. Inne środki pozostawiają lepkie osady, które powodują przylepianie się kurzu i brudu, a Vanish zapobiega ponownemu brudzeniu się dywanów. Ponadto odświeża kolory i pozostawia przyjemny zapach. Vanish 3 w 1 szampon do prania dywanów sprawi, że twoje dywany będą dłużej czyste i pełne koloru.
Co tu dużo pleść? Nikt nie ma lepiej. A w Heyah masz darmowe soboty i niedzielę, najtańszy pakiet minut i SMS-ów, 10% doładowania gratis w Heyah Klubie i najtańszy starter na rynku. Leć, kup i pleć.
Heyah.
Byłam chora. Żeby dalej żyć, potrzebowałam 3 litrów krwi.
Żeby przeżyć po wypadku, potrzebowałem aż 10 litrów krwi.
Każdego roku w Polsce krew ratuje ludzkie życie nawet 2 miliony razy. Pomóż kupić autobus do poboru krwi, który będzie nosił imię Jana Pawła II.
Wyślij SMS o treści krew pod numer 72102.
Żeby nigdy nie zabrakło krwi w naszych szpitalach!
Przez całe wakacje od poniedziałku do piątku o 8:10 rano Dwójka przypomina początkowe odcinki bijącego rekordy popularności serialu Na dobre i na złe. A w serialowym konkursie Dwójki na zagorzałych wielbicieli perypetii lekarzy i pacjentów szpitala w Leśnej Górze czekają wspaniałe nagrody. 4000 zł, bądź jedna z czterech nagród po 1000 zł trafi do tych z Państwa, którzy wyślą SMS pod numer 7550 i odpowiedzą na pytanie: czy doktor Zosia Stankiewicz, zanim poślubiła Jakuba Burskiego, była związana z muzykiem Mikołajem Mellado? Każdy z Państwa, kto wyśle SMS o treści tak lub nie pod numer 7550 i prawidłowo odpowie na pytanie konkursowe, może wygrać 4000 zł bądź jedną z czterech nagród po 1000 zł. Informacje o konkursie w Telegazecie na stronie 775 oraz w internecie na stronie konkursy.tvp.pl.
Dzisiaj w Dwójce świetne koncerty, wspaniałe piosenki i fantastyczne wykonania. Zarówno debiutantów, jak i profesjonalnych artystów. Debiutanci będą musieli zmierzyć się w drugiej części koncertu laureatów tegorocznej Szansy na sukces z repertuarem gwiazd, m.in. Haliny Frąckowiak, Blue Cafe i T-Love. Natomiast wyłącznie profesjonalnych wykonawców zobaczymy na scenie w Ełku, gdzie w zeszłym roku żegnali lato hitami na czasie.
Śpiewać można w domu, przed lustrem i pod prysznicem. Zobacz tych, którzy odważyli się wyjść na scenę i wystąpić u boku swoich idoli. Druga część tegorocznego koncertu laureatów Szansy na sukces już dziś o 15:05. W dwójce. Ingrid, Bartek Wrona, Mandaryna, Szymon Wydra i Carpe Diem, Doda i Virgin oraz Denzel. Co największe gwiazdy robiły w zeszłym roku w Ełku? Rozkręcały pierwszorzędną zabawę. Daj się porwać hitom na czasie, dziś o 20:00. Tylko w dwójce. Już 19 sierpnia najpiękniejsze Polki spotkają się w sali kongresowej w finale Miss Polonia 2006. Która z nich zdobędzie koronę najpiękniejszej i będzie reprezentować nasz kraj na tegorocznych odbywających się w Polsce wyborach Miss Świata? Możesz zobaczyć to w dwójce. Możesz być w sali kongresowej. Bilety na tę wyjątkową imprezę do nabycia w kasach stołecznej estrady. Fundatorem nagrody głównej w konkursie Miss Polonia 2006 jest SEAT.
Autoemocjon.
Wrześniowy poradnik domowy już w kioskach. Możesz wybrać poradnik z przebojami Krzysztofa Krawczyka lub Urszuli, albo wersję z powieścią o miłości. Dla kolekcjonerów trzecia część erotycznego przewodnika. Dostępny jest również poradnik domowy tylko za 2,50.
Saga porzeczkowa oraz cytrynowa z miętą. Sam raz na gorąco. Czy twoje włosy pierwszego dnia są pełne objętości, a następnego przyklapnięte? Nowa pianka Wellaflex dwudniowa objętość przywróć włosom objętość jak poduszce. Dzięki specjalnym, sprężystym jak poduszeczki cząsteczkom obudź w twoich włosach objętość również drugiego dnia. Nowy Wellaflex dwudniowa objętość. Wella.
Myślisz, że wzrok cię zawodzi? Nie, dobrze widzisz. Teraz Danio ma nową obniżoną cenę. Kosztuje złoty 29. I to nie jest promocja.
Danio. Cenowa metoda na głoda.
Breeze i Mr. Muscle Max dla domu.
Czy wiesz, ile wody zawierają niektóre odświeżacze powietrza w aerozolu? Nawet do 70%. A przecież woda to nie to samo co zapach. Breeze Mini Spray jest tak skoncentrowany, że jedno naciśnięcie wystarczy, by skutecznie odświeżyć całą łazienkę. Breeze Mini Spray. Breeze. Twój dom zaprasza zapachem.
Brudne szyby? Mr. Muscle Max skutecznie czyści okna do połysku. Bez smug, bez wysiłku. Mr. Muscle Max czyści na błysk.
Zmęczona problemami z wybielaczem?
Wybielacza po prostu nie można używać na kolorach. Przypadkowo wylałam go na koszulę męża i oto efekt.
A to też jest koszula męża? Wypróbujmy na niej Vanish.
Och nie! Co powiem mężowi, jak i ta koszula się zniszczy?
Niech się pani nie martwi. Vanish jest bezpieczny dla kolorowych tkanin, bo nie zawiera chloru. Nalej Vanish na plamę i dodaj do prania.
To cud! Wszystkie kolory wyglądają wspaniale i jakie to czyste!
Vanish. Zaufaj różowej sile. Zapomnij o plamach.